Kroku gdzieś tam wyrażać swój zachwyt, zadowolenie. No, będą tworzyć bliskość, będą tworzyć, że tak powiem, wszelkie tego typu relacje i że dziecko sobie wyobraża, że oczywiście rodzice są tym źródłem, od których powinno to płynąć do, do niego. W związku z tym zobaczcie, jak dzieci się starają. Dzieci małe co po chwilę zaczepiają swoich rodziców, że a to to, a to tamto, tym się chcą pochwalić, to chcą pokazać. No, ciągle, ciągle jakby łakną tej aprobaty, ale do pewnego wieku to jest normalne. I teraz dobry rodzic no, daje tą aprobatę, daje tą miłość, aprobatę, uznanie na każdym kroku. Tu pochwali, prawda, tam pogłaszcze, tu się uśmiechnie, tu na kolana weźmie, tu przytuli. No i dla dziecka to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, to wszystko jakby powoduje, że dziecko jest wychowywane w poczuciu aprobaty, w poczuciu miłości, w poczuciu uznania. To wszystko ma ogromny wpływ na jego samoocenę, czyli poczucie własnej wartości. Samoocena, jak sama nazwa wskazuje, samo ocenianie się. Samo ocenianie się jest to zbiór wyobrażeń, jakie mamy w naszej podświadomości, jakie mamy w nas, w naszej podświadomości na nasz temat. To jest cała seria przekonań, na co zasługujemy, na co nie zasługujemy. O naszej jakby roli w społeczeństwie, o naszych jakby mechanizmach, poziomie, poziomie życia i tak dalej. Poczucie własnej wartości jest centralną, najważniejszą rzeczą, bo tak naprawdę wszystkie inne dziedziny życia są dostosowane do wyobrażeń, które mamy na swój temat, mówię o samoocenie. I teraz to dlatego tak czasami dziwnie jest, że ktoś ma fajne talenty życiowe, ale niską samoocenę. I mimo że w tych talentach jest dobry, no nie umie się przebić w tym społeczeństwie. Ciągle gdzieś tam jest jakaś granica, której nie może przekroczyć. No właśnie tą granicą są wyobrażenia. Samoocena ma jakby dolną część i górną część. I jakby człowiek się w tej przestrzeni porusza. I teraz yy, ten przykład, co podałem, gdzie człowiek dotarł do pewnej granicy i dalej nie potrafi, to zna- nie potrafi wykreować czegoś więcej, lepiej, to znaczy, że dotarł do górnych granic swoich wyobrażeń o sobie. Na co zasługuje. No i jakby tutaj ta podświadomość już nie pozwala mu przekroczyć tej granicy w kreacjach, w materializacjach wydarzeń. Oczywiście, jeżeli on zmieni swoją samoocenę i ją podniesie, no to ta granica się relatywnie przesuwa. W związku z tym automatycznie realia się zmieniają. Jeżeli tego nie zrobi, no to górna granica jest ustalona.
Bywają też osoby, które może nie mają zbytnich talentów, a przynajmniej nie wykazują się nimi, nie odkryli ich jeszcze, ale potrafią mieć dobre życie, potrafią mieć naprawdę życie na wysokim poziomie. No, to są ludzie, którzy może jeszcze nie odkryli talentów, ale samoocenę mają na tyle dobrą, że pozwala im żyć na pewnym wyższym poziomie. Oczywiście samoocena jest rzeczą zróżnicowaną. Inna może być w sprawach zawodowych, inna dotycząca bogactwa, jeszcze inna dotycząca kreowania związków, jeszcze inna dotycząca zdrowia. I najczęściej u wielu ludzi jest tak, że jakaś jedna z tych, z tych elementów, jedna rzecz jest taka trochę bardziej, albo nawet bardziej, że tak powiem, wywindowana w górę, że tak powiem, a reszta jest niżej. No i to łatwo poznać, bo na przykład jakby no zawsze tam, gdzie mamy lepszą samoocenę, ciągnie nas bardziej w działaniu, w poświęcaniu czasu, no bo, no bo w tym, w tym momencie jest tak, że tam się nam układa najlepiej, tam się czujemy silni, tam się czujemy dużo pewniejsi siebie, tam się czuje, tam czujemy, że potrafimy osiągać sukcesy. No i to tak jak obserwujemy życie, no, obserwujemy różnych ludzi, można zaobserwować, że na przykład jeden jest pracoholikiem. Co to oznacza? Najprawdopodobniej oznacza to to, że po prostu on się w pracy czuje dobry. On się w pracy czuje kimś, on czuje swoją moc w pracy. On tam pewnie jakieś osiąga sukcesy. No a potem na przykład jak ta osoba przychodzi do domu i patrzymy, jak ta sama osoba, jak, jak, jakie tworzy życie na przykład w związku czy życie rodzinne, możemy się zdziwić. Dlatego, że ta samoocena może być inna, może być niższa. W związku z tym na przykład, no jak to mówią, nie poznajemy kolegi. Przyszedł do domu, patrzymy, jak on funkcjonuje i nie poznajemy kolegi. Zupełnie, zupełnie inny poziom funkcjonowania. Dlaczego? Bo ma niższy poziom samooceny w związkach, a na przykład wyższy w pracy, przykładowo mówiąc. No, to właśnie dlatego często jak takie osoby nie pracują nad sobą, coraz mniej potem spędzają czasu w domu, coraz więcej w pracy, uzasadniają, że taka jest potrzeba, a tak naprawdę jest to podświadomie kreowany mechanizm, że po prostu no, on się w domu czuje gorzej, bo ma niższą samoocenę. Od razu wchodzi w inne role, mniej przyjemne. W związku z tym, w związku z tym no, najwięcej czasu chce przebywać tam, gdzie, gdzie czuje się dobrze, gdzie czuje się silny, gdzie czuje swoje możliwości. Czyli w tym jakby aspekcie tych wszystkich samoocen, tych, gdzie po prostu ta samoocena jest najwyższa, najlepiej działa. Oczywiście jak pracujemy nad sobą, staramy się wszystkie te elementy podnieść na jednakowy poziom, żeby nie było różnic, bo te różnice dadzą się odczuć i no, po prostu prędzej czy później w życiu, że tak powiem, dają popalić.
A po co? Po co, jak każdą z nich można dobrze podnieść, dobrze przepracować i, i, i tutaj zmienić? Wróćmy teraz do tego przykładu małego dziecka, gdzie jest on w domu, gdzie przynajmniej jeden rodzic go nie akceptuje. Normalnie w początkowych latach naszego życia nasza samoocena nieodzownie kształtuje się w oparciu o działanie rodziców. Dlatego, że dziecko jak coś robi, to robi przede wszystkim po to, żeby mama czy tata pochwaliła, żeby się pokazać, że coś tam potrafi, żeby zdobyć uznanie w taki czy w